Cenzor to nie urząd, to nie instytucja, to człowiek. Najczęściej kobieta, matka, która uwierzyła, że dziecko trzeba chronić przed uczuciami do ojca, że te uczucia mogą być niebezpieczne, nieodpowiednie, zagrażające jej wizerunkowi. Cenzor to ktoś, kto decyduje, co dziecko może czuć, a czego czuć mu nie wolno. To ona filtruje emocje, zanim w ogóle zdążą się pojawić. To ona tłumaczy łzy tęsknoty jako słabość, a wzruszenie jako zdradę. To ona zamienia ciekawość w chłód, a miłość w nieufność. Z czasem dziecko przestaje mówić, że tęskni. Przestaje wspominać, że tęskniło mu się dobrze za tatą. Uczy się ciszy. Uczy się kontrolować własne emocje, żeby przypadkiem nie zranić mamy tym, że kocha też ojca. I wtedy ojciec staje przed ścianą, jakiej nie da się zrozumieć, dopóki sam jej nie dotkniesz. To nie jest mur z betonu, tylko z lęku, manipulacji i powtarzanych kłamstw. To ściana, w której każda cegiełka to drobne, niepozorne zdanie. Powtarzane dziecku dzień po dniu, aż staje się jego prawdą. Ojciec chce ją zburzyć, chce krzyknąć, chce odzyskać swoje dziecko, ale nie może tego zrobić siłą, bo każde jego uderzenie, każde ostre słowo, każda próba walki odbija się nie na matce, tylko na dziecku. I wtedy zostaje mu jedno – być kroplą, stałą, cierpliwą, pełną miłości. Nie wdawać się w wojnę, nie poddawać się prowokacjom, nie dać się złamać ani rozgoryczeniu, bo cenzor nie znosi spokoju, nie rozumie cierpliwości, nie potrafi żyć obok miłości, która nie potrzebuje wojny, żeby istnieć, bo taka miłość nie jest czysta. Nie pachnie kwiatami, nie błyszczy w słońcu. Jest zmęczona, obdarta, czasem brudna od łez i błagania o kontakt. Ale ona trwa. I mimo całego tego brudu, mimo oszustw, mimo lat ciszy, w końcu przebija się przez mur. Bo dziecko czuje, kto naprawdę je kochał, nawet jeśli przez lata kazano mu w to nie wierzyć. Jeśli tego wysłuchałeś i czujesz, że to o tobie, nie trać wiary. Twoja miłość nie zniknęła tylko dlatego, że ktoś ją próbował uciszyć. Dziecko może dziś patrzeć przez cudze słowa, ale kiedyś spojrzy własnymi oczami i zobaczy, że byłeś, że nigdy nie przestałeś kochać i że przetrwałeś coś, co miało cię zniszczyć. Panowie, trzymajcie się.